Trzy, cztery. Drodzy rodacy.
Koledzy i koleżanki.
Ładni i brzydcy.
Blondyni i rudzi.
Rudych miało nie być, nie?
Uwaga, frajerzy!
Mama, she said, roly poly, papa, he said, holy moly. Choco, choco, all the girls want candy.
To ja, to ja!
Come on! Choco, choco, clap, clap, choco, choco, clap, clap. Everybody say it, chocolate.
Drodzy rodacy.
Już 12 grudnia roku pańskiego 2012.
Póki jeszcze trwa.
Zapraszamy Was na
najsłodszą imprezę w mieście.
Przynoście ze sobą cukierki, słodycze, przede wszystkim
cycki, torty.
Zachęcamy Was do robienia ogólno pojętego syfu. Zapraszamy w czapkach z pomponami.
Jeszcze
Ma być kolorowo.
Czapki, bilety wchodzą za free.
Dzielcie się.
Całą noc. Nie ma, że nie.
Nie ma co boli.
Koledzy i koleżanka. Koleżanki.
Koleżanki z cyckami.
O, z cyckami.
Koledzy z cyckami?
I koleżanki z cyckami.
A wy musicie z tymi pedalskimi czapkami zawsze?
Tak. <laughs> Właśnie o to chodzi. Ładni i brzydcy.
Czyli my
i wy. <laughs> Blondyni i rudzi.
Ej, bez rudych.
A zdejmujesz spodnie?
No tak.
A widać nas? A gacie też nie. Ja sobie tak.
No gacie ściągnąłem.
Ja sobie podciągnę, tak?
Łaga! Frajerze! Jak ściągnę.
A ja się też nie kąpałem od po wczorajszej imprezie jeszcze.
Ale ja się kąpałem się już.
Nie.
A jak biorą słodycze.
Tylko nie leci na...
Nie. Ej, ale Snickersa jak mi wciskasz w policzek, to boli.
Ej, stary. Słyszałeś, że za tydzień jest taka fajna imprezka?
Dobra. Ale za tydzień nie możesz powiedzieć, że za tydzień, bo jak to puścimy na przykład dzień wcześniej, to już nie tylko będzie dzień wcześniej.
No bo jak ma za tydzień, jak nie będzie za tydzień. Jak jest za 2 tygodnie ta impreza.
Nie pierdol.
Dokładnie za 13 dni.
12 grudnia.